Witajcie, witam was w tym tutorialu do Photoshopa. Chciałem wam pokazać, jak zrobić sygnaturkę. Nie jest to zbyt trudne. Wystarczy mieć Photoshopa i internet, żeby mieć skąd pobrać zdjęcie. Więc tak, tworzymy nowy dokument skrótem klawiszowym kontrol N. Nazwa to tam sobie wpiszcie byle co. Szerokość czterysta pięćdziesiąt, wysokość trzysta pięćdziesiąt w pikselach, zawartość najlepiej jakby było przezroczyste. Dajemy OK. No, dzięki. No, teraz zmniejszamy to. Otwieramy jakiś obrazek, który będzie tłem. Ja wezmę ten. Bierzemy narzędzie do zaznaczania. Tego Fajfusa przesuwamy. Narzędzie do zaznaczenia. Przesuwamy tu. Powiększamy. Jeszcze tego brakowało, Photoshop gdzieś się zaciął. Ja pierdolę. No, jak się naklinie, to, to zadziała. Przesuwamy go tu. Tak na środek i mamy takie coś. Zmniejszamy, tego możemy sobie przesunąć, żeby już nie przeszkadzał. Otwieramy nowy obrazek. Którego by tu... Dobra, tamtego tupaka. Powiększam. Teraz lupą. Biorę lasso wielokątne. No i go sobie jadę i zaznaczam. Tu, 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 tu. Zaznaczanko, zaznaczanko. Dobra. Dobra, zmniejszamy, bierzemy narzędzie do zaznaczania, przesuwamy go na ten obrazek. Do dupy mi to wyszło, ale to nic. To żeby tego nie było, mogę go wstawić sobie o tu. Dobra.
Mm, teraz otworzę kolejny obrazek. Ten przesunę. Już mi gitary nie zawracał. Otwieram jakikolwiek ten. Powiększam. Dupa, powiększamy. Nie, nie zaznaczamy. Warstwę wielokątne i zaznaczamy. Tak. Zaznaczamy jeszcze, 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 jeszcze. D, tu, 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 tu. Będzie miał kwadratowy łeb, ale to szczegół. Zmniejszamy narzędzie do zaznaczania, przesuwamy go na nasze tło. Przesuwamy go tak tu za ścianę trochę. No i co by tu jeszcze przydałoby się? A, otwieramy kolejny obrazek. To otwieramy. Mój obrazek ten sobie otworzę, wy możecie co innego. Teraz, nie wiem dlaczego ten łeb jest tutaj naklejony. Znaczy to ktoś sobie robił jajca. Na pewno nie jest oryginalny. Zaznaczamy. Mi chodzi głównie o ten napis, ale ja zaznaczę z głową. Pierdut, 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 pierdut. Zmniejszam narzędzie do zaznaczania, zsuwam tu. No nie do końca mi to wyszło, więc usunę tę warstwę. Wezmę, jeszcze raz to zaznaczę. Tym razem. Dobra. Zobaczymy to jeszcze inaczej. Tymi barkami. I gdzie ten koniec? Kurde. O, jest, trafiłem. Narzędzie do zaznaczenia przenosimy. No i mamy Makaveli, głowę Tupaka, że Rip nie żyje. I teraz bierzemy tutaj. Zaznaczam prawy przycisk myszy, złącz widoczne. O. I mamy warstwę piątą, teraz plik. Zapisz jako. Nazwa.
To sobie wpisujecie, ja dam Tupaka po prostu. Obraz jako J P E G, zapisujemy, OK. I wygląda to mniej więcej tak. Fajnie, no nie do końca, bo robiłem to z pośpiechem. No, mam nadzieję, że ten tutorial, tutorial Wam jakoś pomógł. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Narka.